Historia złota. Złoto to pierwiastek, który nie powstał na Ziemi. Jego historia zaczyna się w kosmosie, w wyniku eksplozji supernowych i zderzeń gwiazd neutronowych. Miliardy lat temu meteoryty bogate w złoto bombardowały naszą planetę, osadzając ten cenny metal w jej skorupie i głębszych warstwach. Pierwsze ślady wykorzystania złota sięgają około czterech tysięcy lat przed naszą erą w Mezopotamii i Egipcie. W starożytnym Rzymie po raz pierwszy zaczęto bić złote monety, które stały się podstawą handlu w imperium. Wraz z rozwojem Europy powstały pierwsze banki, a złoto stało się podstawą emisji pieniądza. Wielkie odkrycia geograficzne przyniosły Europie ogromne ilości złota. Światowe wydobycie złota rozpoczęło się na szeroką skalę w dziewiętnastym wieku podczas gorączki złota w Ameryce i Australii. Dziś największymi wydobywcami tego metalu są Chiny, Australia i Kanada. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku globalna podaż złota wyniosła prawie cztery tysiące osiemset ton, z czego większość pochodziła z kopalń, a reszta z recyklingu.